Moi drodzy, czy uda mi się stworzyć Wielki Izrael w Age of History trzy? Nie wiem, ale spróbuję. Możecie łapeczkę w górę zostawić. Panowie, yy, próbujemy Izrael. Wielki, nieśmiertelny Izrael. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś, cokolwiek osiągnąć. Mam nadzieję, że tak. Yy, wejdźmy w finanse. O Jezus, utrzymanie armii to tragicznie to wygląda. Mam tylko szesnaście jednostek. sześćdziesiąt osiem. Oj, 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 poczekajcie, bo tutaj wygląda to mm, bardzo słabo, że tak powiem, tylko tyle. Zobaczymy, czy mi się uda te jednostki uz- uzbierać. Zobaczymy. Spróbujmy tym Izraelem zagrać. Zobaczmy, co się wydarzy, nie? Mam dobrego dowódcę. Wejdźmy w dyplomację. Znieważmy tutaj Palestynę i po prostu tu nie, nie mam punktów dyplomatycznych. O, bardzo słaby jest ten Izrael. Dobra, wjedziemy tutaj i sprawdzimy, czy ja mam armię na maksa. Mam armię na maksa. Spróbujmy. Okej. Dobra, leci okupacyjka. Może jakaś bitwa? Pięknie. Tego nie mogę oblężyć. A nie, to oblężenie tak po prostu długo trwa. Dobra, wejdźmy północ, zdobądźmy. I teraz dopiero zdobądźmy stolicę, nie? Zobaczymy, czy będziemy w stanie po prostu to zaanektować. Powinniśmy, ale no. Pięknie. Pięknie. Dobra, panowie. Postaw żądania, egzekwuj żądania. Nie, nie, nie. Zresetuj, zasugestuj oczywiście. No i panowie, no. Trzeba przestać opłacać armię z automatu i zacząć korować y, tereny, bo wygląda już to... Już się zaczyna źle, że tak powiem, nie? Wiecie, o co chodzi. Już się zaczyna problem, bo zbytnio nie mamy pieniędzy na badania, nie mamy pieniędzy, że tak powiem, totalnie na nic. E, więc no Houston, we have a problem. We have a huge problem. Mamy ogromny problem, Houston. Mam tylko dwadzieścia dwie dywizje. Ja nie dam rady z Egiptem, który jest ogromny, i tym bardziej z Jordanią, która jest ogromna. Ma pewnie z trzydzieści tysięcy wojska. No ale cóż, no co, może, co możemy zrobić? Badanie jednak daj tak. Punkty cywilizacyjne się robią, fantastycznie. Dwa dukaty zarabiam. No Izrael nie ma pieniędzy w tym, w tym, tym, no to tutaj widzisz nie ma, no. Niestety nie ma. Widzisz, no myślałem, że będą pieniążki. Dobra, jak mam sześć stów, to wiecie co? Od razu zacznijmy działać, nie? W sensie inwestujmy w ekonomię, bo po prostu wypukajmy się z punktów, ale zainwest- i z pieniążków, ale zainwestujmy tutaj w ekonomię. Żeby troszeczkę tutaj powiększyć prestiż Izraelu, nie? Żeby to wszystko poleciało. No zarabiam jeden dukat dopiero. No to jest... Nie ukrywam, że to jest tragedia, nie? jeden osiemdziesiąt pięć dopiero bardzo słabo. Może jakieś budynki, może jakaś tutaj ekonomia byśmy... Nie wiem, można tutaj jakąś fabryczkę postawić, albo może lepiej... Yy...
Nie wiem, kopalnia soli niech będzie, no jedną mam, no to może się przyda. Plantacja jedwabiu niech będzie. Spróbujemy to ulepszyć, ale no widzicie, tutaj finansowo to wygląda tragicznie, nie? Uzbierać na coś pieniążki, no to jest słabiutko. Mam tu nawet jeden stack jakiejś armii. Tych, tych panów trzeba znieważyć potężnie i trzeba tutaj Bahrajn. Okej. Oni mają sojusz z Bahrajnem, nie? Ale na szczęście nasza armia jest dobra, nie? W sensie te przewagi dwa to dawaj w agresywną. Nie mogę ulepszać pułków. Bardzo mały mam ten, bardzo mały mam... Yy... Ty, ale ładnie zmiotłem ich z powierzchni ziemi. Ty, dobra, nawet wyszło ok, nie? Nawet łatwa wojna, tak nie ukrywając. To nie spodziewałem się czegoś takiego, ale no... Nie spodziewałem się tak prostej wojny, ale jak wyszło, no to spoko, nie? I nawet nie opłacałem armii. Więc to też już w ogóle spoko było. Misja zrobiona, co żem tu? Wzmocnij te, dobra. Yy, za trzy stówy mogę korować. I... O Jezus, słabiutko. Hmm. Słabiutko. Poziom opodatkowania trzeba zwiększyć. Niech się zarabia chociaż siedem dukatów. Nie mam zbytnio chyba, yy, nie mam zbytnio chyba za dużo opcji tutaj. Bo zobaczcie, jak ja słabo zarabiam pieniążki. Co, coś mi się wydaje, że takie państwa w Age of History są niegrywalne, co? Takie mam jakieś wrażenie. Typu Izrael, nie? Na przykład. Czy to jest niegrywalne, żeby mu na przykład gospodarkę rozkręcić takiemu Izraelowi? Takie mam jakieś dziwne wrażenie. Boże, ile to kosztuje, chłopie. Ile to wszystko kosztuje. Skorowanie tych prowincji jest tragedią. Wojsko musisz zmniejszyć i zrobić ekonomię. No ale wojsko mam, ale wiesz co, przestałem je opłacać kompletnie, nie? To może? No jak nie będę miał armii, to przecież we mnie wjadą. Bo się nie będą mnie bać. Czy coś, nie? Przełom w badaniach, dziękuję bardzo. Coś tu, wiesz, zaczynam korować powoli, może to zwiększy gospodarkę. No zarabiam sześć dukatów, zarabiam dwa, więc... Czy tam jeden, no. Teraz to nawet w porządku wygląda. Dobra, badania niech lecą jednak, bo trzeba być zaawansowanym. Co nie? Tylko nie wiem, za co ja nawrócę te prowincje. Wiesz, o co chodzi? Koruję tyle, ile mogę, widzisz, to potrzebuję jeszcze parędziesiąt dukatów. Asymilowanie prowincji, no na razie nie mam, wiesz, jak ich zasymilować, nie? Nawet religijnie. No robię tutaj asymilację, teraz widzisz tego. I, ale tutaj dukatami to wygląda to tragicznie. Co nie? Zarabiam cztery dukaty, zarabiam sześć, nie wiem dlaczego to spadło. Widzisz, tutaj religijnie też ich staram się zasymilować. Jak najprędzej, nie?
A tu jest ciężka sprawa, no minusowe dukaty, może jakieś pożyczki? Dobra, wiem co zrobimy. Weźmiemy maksymalną liczbę pożyczek. Mam pięć stów, dobra. I teraz weźmiemy religię, weźmiemy to, skonwertujemy i wrzucimy trzy stówy w ekonomię i postawimy banki po prostu, nie? Żeby one zarabiały pieniążków. Mam, są tu banki? Gdzie jest tutaj bank? Bank, dobra. I koszt dwieście. Pójdźmy w najniższy koszt. O Boże, dwie stówy koszt na bank? No to to troszeczkę słabo. A ekonomia? Dobrze, dawaj tutaj ekonomię ulepszymy jeszcze. Włożymy wszystkie pieniądze w tą ekonomię, niech będzie. Zobaczymy, może ten bank się zbuduje i wiesz, może będę silniejszy, nie? Bo tutaj widzisz, coraz więcej prowincji się też asymiluje, więc to no chyba też mi powinno dać jakiś przychód, no nie wiem. Wymuś reparację od Polski. Nie no, takich rzeczy to chyba nie mogę robić. <clears throat> Żeby reparacje robić, ale coś czuję, że ja tu padnę ofiarą zaraz jakiegoś Egiptu albo Syrii, nie? Że oni we mnie wjadą i mnie rozjadą, stary. Że co, że dostanę ciosa i będzie czoko. Kompletnie. Może jakiś sojusz z U S A by mi wygrał wszystko. Ale chyba U S A ma już sojusznika. No nie. Nie ma. Dobrze, popraw relacje. Poprawiamy <laughs> relacje z U S A. Poprawiamy relacje z U S A, stary. Wysyłam podarunek nawet Stanom Zjednoczonym. Boże, jakbym miał sojusz z U S A i ich wzywał do wojen, to by było mistrzostwo świata, nie? To byłby najlepszy Izrael gameplay chyba na świecie. Kiedy oni nie mają sojusza, więc to jest fajne. Zaoferuj sojusz. Jeszcze się nie zgodzą. Bardzo mnie nie lubią, nie? Ale no dobra, no. Poprawię relacje cały czas. Ty, dobra, poasymilowałem prowincję i widzę, że coś tu się nawet rozkręciło. Co nie? Troszkę bym armii poutrzymywał, żeby się coś działo w ogóle. Yy, mogę jeszcze jakoś yy, zmusić do sojuszu? Aha, Stany Zjednoczone już mają sojusznika. Kogo? Finlandię. Nie, no ża- żałosne morda, żałosne imo. Żałosne imo. Nawet nie ma co gadać. Albo ja nie umiem grać też, nie? To to też może też jest to, no. Wspierając swoją relację z U S A, więc zobaczymy. No mam dwadzieścia dziewięć tysięcy wojska. No to nie jest to dużo. Egipt mi wypowiedział wojnę. Widzisz to? Stary, oni mają cztery dychy, nie? Stary, no co ja mam zrobić? Weź mi powiedz. Przecież to, to jest nie do ugrania. Egipt mnie praktycznie zdominuje. Ty! Myślałem, że wygrałem, ale przegrałem. Klasik. Oj, oj, oj.
I co, ja jestem marionetką Egiptu teraz? Naprawdę upadłem Izraelem i jestem marionetką Egiptu? Come on, bro. Ty, to szybko. To szybko we mnie wjechali. Szybko we mnie wjechali i mnie szybko zniszczyli, stary. No dobra, panowie, no. Taki był los Izraela w grze. Oczywiście Age of History trzy. Możecie zostawić łapę po więcej. Pozdro.